Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bimbaj. Słuchajcie, dzisiaj jest dosyć wcześnie, pół do piątej, a ja nagrywam dla was materiał. Dzisiaj jest fajna paczka. Niestety do pracy wychodzę zaraz. Pracować, tak. Zrelaksować się. Yy, najbliższy live, słuchajcie, no poniedziałek, wtorek, środa, nie ma szans, żebym zrobił, bo zawsze w tych godzinach teraz już wstaję do pracy, a później niestety muszę później do syna do szkoły, także no nie znajdę czasu, ale w czwartek myślę, że od dziesiątej do piętnastej posiedzimy sobie na nowy sezon. A co mamy w tym sezonie? Już wam pokazuję. Proszę bardzo. Tych trzech panów. <laughs> Ale to sobie zaraz omówimy. Powiem tak, dawno, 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 dawno nie widziałem tak mocnej paczki. Z tego powodu, że tutaj wszystko się, słuchajcie, zgadza. Mamy skilla, najlepszego skilla obecnie dla bramkarzy, który jest przypisany do jednego z topowych bramkarzy. Ja tego Didę tym poprzednim swoim gram, cały czas gram i uważam go za jednego z lepszych bramkarzy. W ogóle, nie, nie, w top pięć, top dziesięć, nie, ale jeden z lepszych. I ten nasz bramkarz dostaje skilla specjalnego, prawda? Kolejna sprawa jest jeszcze Alessandro Nesta, który też dostaje dwa skille. Dwa po prostu bardzo fajne, defensywne skille. No i Bergomi samo. Tutaj nie ma słabych y, trafów. Także traficie, no to traficie sztos zawodnika. Czekaj, zaraz sobie zobaczymy, co tu jest. Eee, czwórkę dali? Kontrakt czwórkę i trener pozycji. No i tutaj dostajemy trzy skille pięćdziesiąt coinsów standard, prawda? Nikogo tutaj nie interesuje. Każdy wiadomo, po co tu przyszedł. <laughs> E, co tu jest jeszcze? A, paczka Napoli jeszcze, słuchajcie, dostaliśmy. Paczkę Napoli. No, taki zestaw dwóch paczek dzisiaj. Teraz tak. E, właśnie. Te linki nam odchodzą w czwartek. Także pamiętajcie o tym, żeby, żeby się połączyć i, i to wykonać, bo wam przypadnie szansa na zdobycie piłkarzy epickich.
Jak zdobyć te linki? Słuchajcie, wbijcie do mnie na Discorda, albo ewentualnie, nie, najlepiej wbić na Discorda, powiedzieć, czego szukacie i ktoś wam pomoże, bo mnie raczej nie złapiecie. Ja mam bardzo fajne linki, ale to, no nie na tym koncie, na drugim koncie, bo na tym koncie po prostu brałem wszystko jak leci. Czy mamy promocję na końcu teraz? Ja mówię, jeśli jakieś końce chomikowaliście, to jest dobry moment, żeby użyć, bo tutaj nawet nie rozmawiamy o tym, czy komuś dani zawodnicy podejdą, czy nie podejdą, tylko raczej rozmawiamy o tym, o pewnej paczce, że zawodnicy powinni podejść każdemu. Ja na przykład gram trochę inaczej, wyższymi piłkarzami, ktoś gra po prostu woli niższych w ataku, ale w obronie każdy chce po prostu mieć najlepszych obrońców i bramkarza, prawda? No tutaj to raczej bez znaczenia jest. I jeśli macie zachomikowane jakieś końsy, no to dzisiaj będzie dobry czas, żeby to użyć. Ja mam sto końców, nie powiem. <laughs> Trochę chomikowałem. No, jeszcze Raul się trafił. Nie. Podobny, ale to nie on. Zaraz zobaczymy sobie, jak oni na maksie wyglądają, ale Napoli. Tak jak mówię, ten G K Directing Defense to nigdy nie było y, tego skilla przy bramkarzu topowym, a teraz jest. Fortress, Long Reach Tackle, boczny defensywny obrońca, chyba tak, boczny, nie? No, jak najbardziej, słuchajcie. Aerial Fort, Long Reach Tackle, Nesta. No sztos, słuchajcie, no sztos. Zaraz zobaczymy sobie na maksie. Nie wiem, myślę, <laughs> dosyć wcześnie i wydaje mi się, że Konami mogło jeszcze, znaczy strona mogło, może jeszcze nie działać, ale to oni mieli czas na to, nie? To nie jest czwartek, tylko poniedziałek. Dobra, Isak Hien, Destroyer, też wysoki obrońca. I całkiem, całkiem okej, słuchajcie. Speed, przyspieszenie, physical contact. To nie jest topowy obrońca, trzeba mu skill z cztery dodać, ale jest okej. Damy Isaka. Po zrobieniu damy go do B. Po zrobieniu, nie? No to bramkarz, to nie wiem. Anchorman, metr osiemdziesiąt cztery wzrostu. Co tu się dzieje? Nie przełącza mi się, czy co? Mi się nie działa. Takie skill do podań dołem. No, tutaj trochę słabiej jest, ale... O. Moliło mi, czy co? Troszkę słabiej jest, ale też po rozwinięciu myślę, że na B będzie.
Nie, no tego nie, to mi się nie podoba. Trochę mi się nie podoba. Może, może mu za nisko dałem. Może jak się go rozwinie, to będzie yy, B. Darmian, defensive. No tu macie fajnego gościa. Jeden słaby punkt jego. Czekajcie, zaraz zobaczymy. trzydzieści sześć lat, metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Jako boczny, defensywny, jako środkowy. No jak dodacie skille, no to będzie zawodnik na A. Fajny ten, ten Darmian jest. Stupinan, offensive wingback. Mało skilli ma. Mało skilli, raczej nieopłacalny zawodnik do rozwijania. Co mi tak muli tutaj? Ten, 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 <laughs> ten komputer powinien zresetować raz na jakiś czas, on cały czas chodzi. Rovella, Orchestrator. Zawsze noga high, skille do podań. Głównie Gamesmanship, Fighting Spirit. <clears throat> No, jakbyśmy go rozwinęli, to dałbym mu nawet A, Rovelli. A jako, no jako trzeba rozumieć y, Playstyle Orchestrator i tyle, nie? Rovella w spoko. Buongiorno. No, tu jest, tu jest za wolny zawodnik. Trochę jest mało. No, walczący w powietrzu zawodnik całkiem, całkiem niezły, ale jest y, wolny. Myślę, że na B. Kurczę, te piły prostopadłe mnie straszą, to nie. Lloyd Kelly, extra frontman. No to już jest lepiej. Jak Bastoni, podobny trochę. Ale ten z kolei jest słabszy fizycznie. Ale wolałbym tego piłkarza niż tamtego. Ale mu kuleje siła. Ja pierdzielę.
Jakieś chore ilości ma z tego speeda, z tego przyspieszenia. Kurczę, nie wiem. Zwykły kontakt dosyć nisko. Extra frontman to nie, to też każdemu nie podejdzie. Jak miał to był silniejszy, to był nawet A. Byłby silniejszy, nie? Ten zawodnik, ale nie, nie jest. Dobra, zaraz sobie opiszemy tą lepszą paczkę, ale najpierw przejdźmy sobie jeszcze do tej paczki Napoli, bo tamtych piłkarzy muszę szukać ręcznie i raczej będziemy teraz pisać, na koniec piszemy. No i tutaj mamy Naolanga, hole player, Naolang. Słabszy noga high, skille do podań, strzałów, do wrzutek też jest. Nic takiego specjalnego. Do rozwinięcia zawodnik, po rozwinięciu myślę, że B. No, po rozwinięciu myślę, że B. Ale nie wiem, czy się opłaca. Lobotka, słuchaj, to jest Orchestrator. No i Lobotka bardzo przypomina tego tutaj Orchestratora. Tego tutaj, jak on się nazywa? Ravela? Nie wiem, to jakoś tak. Obunożny zawodnik. Też daję do, do A. Lobotce dajemy A. Jako Orchestrator. Jak rozwinie się, będzie fajny zawodnik. Generalnie fajny to jest Lobotka. Jakieś z nim pograłem i spoko. David Neres, Prolific Winger. Zawodnik do grania z piłką. Wszystko od was zależy, jak będzie grał. Klasyka, nie? Przyspieszenie, balans i atrybuty do, do driblingu. Prawe, lewe skrzydło. No, tu jest zawodnik taki do, do driblingu, bo takich nawet nie chcę oceniać, bo to wszystko, wszystko się okaże, jak on gra, w kogo rękach. Ty, słuchajcie, ale kategorii nam dodali. S, S plus. O, proszę bardzo. Tak jak mówię, Neres dajemy na B, taki neutralny, bo tutaj bardziej będzie się wszystko okazywać, jak on będzie grał w waszych rękach, nie? I to tyle.
Rrahmani, obrońca, też kiedyś trochę z nim pograłem dużo. Build up. Oj, trochę wolny, trochę wolny, słuchajcie. Jak się zaakceptuje jego speed, przyspieszenie, no ale to czasem nie od was zależy. <laughs> Jakbyście grali piłę za plecy, dostaniecie, co macie zrobić, nie? Nawet jak będziecie grać uważnie, to górą możecie dostać piłę, no to takie. Spinazzola, fullback finisher, wysoki. Też nic specjalnego. Czekajcie, jak, jak ja miał skille ten Spinazzola? Do żółtego, no dobra. Kema. Build up. No, ten jest z kolei szybszy trochę, ale niższy niż ten poprzedni, ale więcej ma skill, bardzo fajny ma skill ten zawodnik. No, Beukemie damy A, B tutaj. Beukemie damy B, ciut lepszy jest niż ten poprzedni. Bramkarz McTominay, Scott, box to box. Tą kartę kiedyś grałem, ale skille do podań, do obrony, tutaj też do walki, fighting spirit, super sub. Nie ma one touch pass, nie ma true passing, ale podania ma fajne. Jak na metr dziewięćdziesiąt trzy wzrostu, całkiem, całkiem podania są. Ale czy jest to zawodnik wybitny? No nie wiem, wydaje mi się, że do B. Jego podaniami to damy go do B. Do A. Kurczę, do A. No takie między A a B. Ale to bardziej w stronę B mnie ciągnie.
Dajmy mu A, dajmy mu A. Niech będzie. Niech będzie. Może nie będzie tak źle. Czekajcie chwilę, tutaj zobaczymy. Poszli w ten sposób, trochę ciut przyspieszenie mu podbić. Zresztą podań. A takie atrybuty trochę tego, trochę Bellinghamowe, trochę Gullitowe. I okej, nie? Takie okej. Dobra. Nie, na, na nich czekaliśmy. Słuchajcie, Dida. Dida ze skillem specjalnym Directing Defense. Ja oczywiście, słuchajcie, będę losował. No jest na maksie już nawet. Ale to będziemy robić w, w czwartek na streamie. Ciekawostka, to jest Offensive Goalkeeper. Wcześniej była wersja Defensive Goalkeeper, ja mam tą wersję Defensive Goalkeeper, niskie wybicie. Także nie wiem, ludzie szukają niskiego wybicia bardzo często, ten ma, ale tutaj z Offensive czy Defensive to, to nie wiem, czego ludzie szukają. Ja grałem z Defensive, było super i tutaj też może być super. Offensive, także tutaj chyba mi bez znaczenia jest. Kolejny zawodnik, Bergomi. Dwa skille defensywne, Fortress, Long Reach Tackle. Tak wygląda zawodnik na S. Dobrze, Bimbaj? No, może być. <laughs> Może być. Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje, panie, panowie? No. Fajny? Eee, Bimbaj. W drugiej połowie będzie wchodził. <laughs> Sami widzicie. No, sami widzicie, jak wygląda. <laughs> No i Nesta jeszcze. Nesta. Dwa skille, Aerial Fort, Long Reach Tackle.
Drugi mądry, nie? Metr osiemdziesiąt siedem wzrostu. Bardzo twardy zawodnik w polu karnym. Ciężko go będzie w ogóle przepchać. Pamiętajcie, że ten Aerial Fort to działa tylko w polu karnym. Na lagę nie będzie działał. Ktoś długo piłkę zagra z obrony, no to chyba nie będzie działać. Tak myślę, nie? Bo tak czytałem, że ten Aerial Fort tylko działa w polu karnym mm, u siebie. Ten Nesta jak gra, no to tylko u siebie w polu karnym. Tak? Mi się wydaje, no. No to co? Tak wygląda Maxie, nie? Rozwalili chłopaki y, grę. No i tutaj Fortress działa w momencie, podbija atrybuty, mm, wszystkie te takie, znaczy umiejętności defensywne. W drugiej połowie, jeśli macie bramkę przewagi. Aerial Fort zwiększa w ogóle umiejętności walki w powietrzu we własnym polu karnym. Czyli jak wy zagrywacie lagę z obrony do przodu i walczycie na trzydziestym metrze, to to nie będzie aktywne, nie, ale tylko w polu karnym. No i tutaj long reach tackle zwiększa, mm, zwiększa szanse na przechwytywanie generalnie piłek, nie? Eee, Frequencies, czyli yy, czy częstotliwość, tak? No, noga Vieira tak zwana. <clears throat> No i Giga Directing Defense zwiększa atrybuty defensywne waszych obrońców. No i tyle, to jest tak w skrócie. Ja mam stówę. No jest Dida. Pięknie. A nie, to Murić. <laughs> Dobra, słuchajcie, polosujemy sobie w czwartek. Zobaczymy, co jeszcze w czwartek będzie. A na razie, jeśli macie jakieś coinsy, no to jak najbardziej. Słuchajcie, jeszcze dodatkowo pokażę coś. Jakbyście chcieli kupować coinsy, no to możecie sobie wbić tutaj. Link macie w opisie na Instant Game i załóżmy, nie, nie wiem jak to w ogóle działa, nie?
Yy, kupując tutaj przez ten link, który wam podam, yy, macie siedem procent taniej, a ja mam z tego jeszcze trzy procent od zakupu yy, waszego, czyli dziesięć procent, nie wiem, taniej jest razem. Może nie dziesięć procent, tam trzy procent to jest pewnie od tej całości później co wykupicie. No nieważne, ale jest taniej, nie wiem jak to działa, ale bezpośrednio na PlayStation mam, mam drożej jak tutaj, nie? Wbijać sobie PlayStation czy jakąś inną, czy jakąś inną tutaj yy, stronkę. Kartę podarunkową możecie kupić, tylko że wiecie, to jest, to jest na Norwegię. Ja musiałbym zmienić na Polskę. To się zmienia. <laughs> Oj. Widziałem ostatnio, musicie mi zaufać. Yy, ja nie mogę kupić tego, bo tutaj na Norwegię chyba nic nie ma. Ale wy, w Polsce mieszkający, czy tam w Anglii też, też macie tam swo- swojego kraju promocję i... No, muszę się zalogować, żeby chyba język zmienić. W ogóle region. Yy, macie siedem procent taniej, czyli zamiast stu złotych zapłacicie dziewięćdziesiąt trzy procent, dziewięćdziesiąt trzy złote, nie? Chyba coś takiego, nie? Korzystając z mojego linku. Także jak będziecie kupować, bo jest dobra okazja, <clears throat> no to możecie tutaj użyć, bo jest taniej niż w sklepie PlayStation. Tak samo Xboxa też możecie kupić, P C ta. Tam są chyba lepsze promocje nawet, bo na Playu czy tam, czy tam słabsze są promocje, ale, ale na P C czy na, czy na Xboxie całkiem spoko. Trzymajcie się i do czwartku będziemy losować tutaj piłkarzy. Boże się Boże. <laughs> Trzymajcie się. W opisie znajdziecie link do tego, ten mój, nie? Stąd, do Instant Gaming. Trzymajcie się, hej.